Panie prezydencie, mija pół roku pańskiej prezydentury. Z tej okazji udzielił pan wywiadu dla Polskiego Radia, w którym stwierdza pan, że każdemu prezydentowi życzyłby pan takich kontaktów, jakie udało się panu nawiązać na arenie międzynarodowej. Jestem bardzo zadowolony z faktu, że w ciągu zaledwie półrocznej prezydentury ma pan już tak rozwiniętą sieć kontaktów międzynarodowych. Myślę, że pozwolą one rozwiązać kilka palących Polskę problemów. Pierwszy z nich to Katyń. Jeszcze w kwietniu, kilka dni przed katastrofą smoleńską, rosyjski rząd odpowiedział na skargę strony polskiej w Europejskim Trybunale Praw Człowieka. W odpowiedzi na naszą skargę rząd rosyjski stwierdza, pisząc o Katyniu, że sprawy właściwie nie ma. Pozwolę sobie zacytować. Rehabilitacji zamordowanych Rosjanie nie przewidują, gdyż, jak tłumaczą, nie udało się potwierdzić okoliczności schwytania polskich oficerów, charakteru postawionych im zarzutów i tego, czy je udowodniono. Nie ma nawet pewności, czy Polaków rozstrzelano. W gruncie rzeczy stanowisko strony rosyjskiej potwierdził rosyjski Sąd Najwyższy, niedawno oddalając skargę Polaków. Panie prezydencie, obydwaj doskonale wiemy, że w postępowaniu przed sądami liczą się dokumenty i słowa zawarte w dokumentach, a nie deklaracje jednego czy drugiego przywódcy. Liczę na to, że pańskie kontakty na arenie międzynarodowej z Dmitrijem Miedwiediewem i Władimirem Putinem pozwolą rozwiązać tą sprawę, która stoi na przeszkodzie pojednania polsko-rosyjskiego. Panie prezydencie, druga sprawa, która mnie niezmiernie martwi, to Nordstream. Gazociąg, który, co już przesądzone, będzie przebiegał pomiędzy Rosją a Niemcami z pominięciem Polski. Toczą się jednak jeszcze dwie mniejsze batalie. Po pierwsze, czy polscy rybacy dostaną odszkodowania, ponieważ budowa gazociągu spowoduje znaczne zniszczenie flory i fauny na terenie Bałtyku. Jak dotąd autorem jedynej ekspertyzy na ten temat jest sam Nordstream i Komisja Europejska tę ekspertyzę akceptuje. Zupełnie zresztą ignorując zalecenia Parlamentu Europejskiego. Druga, ważniejsza rzecz to położenie rury. Jeżeli będzie położona za wysoko, do czego dążą Niemcy, to prawdopodobnie spowoduje to degradację ważnych polskich portów.
Wysoko położona rura uniemożliwi bowiem wpływanie tam statków o wysokim tonażu. Panie prezydencie, liczę na to, że pańskie doskonałe kontakty na arenie międzynarodowej z kanclerz Niemiec, z Catherine Ashton i innymi komisarzami Unii Europejskiej spowodują, że również te dwie sprawy zakończą się dla Polski sukcesem. Panie prezydencie, kolejny problem, który mnie nurtuje, to pisownia polskich nazwisk na Litwie. Niestety z powodu choroby nie mógł pan być tam obecny, ale doskonale pan wie, że strona litewska wzbrania się przed pozwoleniem Polakom na zapisywanie nazwisk w naszym ojczystym języku. To samo tyczy się nazw polskich miejscowości na autobusach czy ulic. Panie prezydencie, liczę na to, że podczas najbliższej wizyty na Litwie rozwiąże pan ten jakże niewygodny w polsko-litewskich relacjach problem. Panie prezydencie, Lech Kaczyński uważał, że kluczem do budowy pozycji Polski w Europie jest w pierwszej kolejności budowa pozycji Polski w Europie Środkowo-Wschodniej. Uważał, że Polska, stając się rzecznikiem tych mniejszych państw, aspirujących do stania się europejskimi demokracjami, może pomóc Polsce w budowaniu relacji z krajami starej zachodniej Europy. Panie prezydencie, podczas swojej półrocznej prezydentury jak dotąd odwiedził pan jedynie Łotwę, Rumunię i Ukrainę. Liczę na to, że dalsze lata przyniosą więcej wizyt właśnie w Europie Środkowo-Wschodniej i że nie zarzuci pan pomysłu budowania Polski jako rzecznika wschodniej Europy. Bo nie oszukujmy się, z pewnością nie możemy być równorzędnymi partnerami z Niemcami, Francją czy Anglią, bo nie dorastamy do nich ani technologicznie, ani gospodarczo. Panie prezydencie, bardzo się cieszę z powodu pańskich doskonałych kontaktów na arenie międzynarodowej zawiązanych w ciągu zaledwie półrocznej prezydentury. Liczę na to, że te kontakty pozwolą na realne zwiększenie roli Polski w polityce regionalnej, polityce europejskiej i światowej. No chyba że pretensje czy też zarzuty, które tutaj przedstawiam, nie powinny być adresowane do pana, ale do rządu, bo przecież Platforma Obywatelska bardzo długo utrzymywała, że polityka zagraniczna jest właśnie domeną rządu, a nie prezydenta. No ale w takim razie, skoro moje pretensje w stosunku do pana są bezpodstawne, to dlaczego chwali się pan swoimi doskonałymi relacjami na arenie międzynarodowej, skoro sprowadzają się one jedynie do uściśnięcia dłoni i uśmiechu na wspólnym zdjęciu? Panie prezydencie, z okazji półrocza pańskiej prezydentury wszystkiego najlepszego.